Dziś w stolicy naszego powiatu gościli przedstawiciele Oddziałowego Biura Upamiętniania Walk i Męczeństwa Instytutu Pamięci Narodowej Oddział w Białymstoku.
Powracamy w naszej pracy merytorycznej do wątku zbrodni komunistycznych, na teren, które miały miejsce na terenie powiatu sokólskiego. Typujemy kolejne miejsca do prowadzenia prac poszukiwawczych. Koncentrujemy się na ofiarach systemu komunistycznego z okresu po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku.
Goście odwiedzili dziś dawną siedzibę Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Sokółce, teren dawnych koszar wojskowych na Osiedlu Zielonym oraz Sokólskie Nekropolie.
Powszechnie dochodziło tutaj do niszczenia dokumentacji śledczej, ewidencyjnej. To jest naprawdę dosyć duża trudność, poszukiwanie, poszukiwanie samych miejsc, poszukiwanie osób, stworzenie takiej pełnej ewidencji te, też tych ofiar. To, czym operujemy dzisiaj, wiemy już na pewno z, z pewnością, że to nie jest stan faktyczny. Tych ofiar było o wiele więcej. Częściowo dochodziły do tych mordów systemowych tutaj na terenie Sokółki, ale także wiemy o tym, że popularnie powielana informacja, że ktoś zginął tutaj w Sokółce czy na terenie Sokółki, jest o tyle nieprawdziwa, że do tych, do egzekucji na przykład zasądzonych kar śmierci dochodziło na terenie Białegostoku. Tutaj już te identyfikacje z terenu, z terenu Sokólskiego mówią nam, dokument, wskazują nam, tak, że, że faktycznie taka praktyka była. My musimy to wszystko teraz sprawdzić, zebrać te wszystkie informacje. Mamy do czynienia z, taką, z takimi prawidłowościami, zresztą nie tylko, nie tylko w Sokółce, że dochodziło tutaj na dużą skalę do niszczenia dokumentów. I często mamy osoby, które występują już na etapie śledztwa komunistycznego, wykonania wyroku śmierci czy zasądzenia wyroku więzienia, a te osoby zupełnie nie pojawiają się w ewidencji lokalnej. Chociaż tutaj te osoby były zatrzymywane, tutaj były organizowane obławy, tutaj, tutaj dochodziło do, do, do pacyfikacji terenu także. Natomiast tych zapisów tutaj nie mamy, bo one były na bieżąco niestety niszczone.
We wrześniu odbędzie się kolejna wizyta, a ekipa będzie ponownie prowadziła prace mające na celu odnalezienie mogiły Mariana Karpowicza, który zginął w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, zabity przez sowieckiego sołdata.
Mamy tutaj cenną wskazówkę dotyczącą możliwego miejsca pochówku. Mamy też, no to tak, taki owoc też tej wizyty także, że od jednego tematu przechodzimy do drugiego, który jest dla nas z kolei bardzo nowy. Chodzi o pochówek żołnierzy z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Także we wrześniu na pewno będzie z udziałem świadków przeprowadzona wizja lokalna na, na tym obszarze. I to tak naprawdę od jej efektów będą kolejne decyzje zależały. Mamy taką nadzieję, że po Karpowicza uda nam się faktycznie wrócić.
Jest też duża szansa na odnowienie mogiły, w której spoczął ostatni komendant Sokólskiego Obwodu Armii Krajowej, kapitan Franciszek Potyrała, który był również znany pod pseudonimem Oracz.
Jest to miejsce, które no, wy, wymaga na pewno teraz interwencji w postaci remontu nagrobka, ale także, także chcielibyśmy w przyszłości przeprowadzić badania tego pochówku, czy jego charakteru, żeby też określić, tak, z kim, z kim tutaj możemy mieć do, do, do czynienia, potwierdzić, że jest to Franciszek Potyrała, albo też ustalić inne fakty związane z tym miejscem pochówku.